Dobra, siemano widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj lecimy sobie yy, ponagrywać jakieś fajne ujęcia, fajne zdjęcia. Jedziemy po kolegę, no i co? No i nic, pewnie się już widzimy z kolegą, no i już na tych, jak będziemy nagrywać i tak dalej. Dobra widzowie, jesteśmy już z kolegą, będziemy nagrywać. Tutaj sobie zawrócimy. No dobra. Dobra, teraz kolega prowadzi na chwilę. No i co? Pewnie się widzimy na następnych ujęciach. Dobra widzowie. Kolega jakby trochę zdusił kłada. Się okazało, że akumulator rozładowany. Zawróciliśmy go jakoś, bo wstecznego nie ma, a poza tym nie odpala. Mamy nawet fajną, delikatną górkę. Trochę ją wykorzystamy później. Popchaj mocniej. Z całych sił teraz. Mamy to. Bo teraz albo kończymy na dzisiaj, bo to nie wiem, ja go nie chcę gdzieś ten zdusić. Bo albo jedziemy, albo je... No to dobra, no to widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba za to. No na dzisiaj niestety kończymy. Podładuję akumulator. No i wyruszymy jeszcze raz. No to co, elo, do następnego.